Well, uh, good afternoon, everybody. We're, of course, happy to welcome the Ukrainian delegation led by President Zelensky.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotkał się z prezydentem Stanów Zjednoczonych J D Vance'em podczas monachijskiej konferencji bezpieczeństwa w Niemczech.
We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on.
Podczas spotkania Zełenski powiedział Vance'owi, że Ukraina potrzebuje jakiejkolwiek gwarancji bezpieczeństwa przed spotkaniem z Putinem.
And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close. We want the
Podkreślił również potrzebę zaangażowania Europy we wszystkie potencjalne rozmowy pokojowe, dodając, że bezpieczeństwo Ukrainy wpływa też na bezpieczeństwo Europy.
I actually,
J D Vance zgodził się z Zełenskim, twierdząc, że Waszyngton jest zainteresowany pośredniczeniem w trwałym pokoju, a nie porozumieniem, które spowodowałoby ponowny konflikt w Europie Wschodniej w ciągu zaledwie kilku lat.
well, look, I, I think the way that this conversation moves us forward is, first of all, you have great members of the Ukrainian delegation. You have our incredible Secretary of State, Marco Rubio, here.
Zełenski opisał spotkanie z Vance'em i delegacją amerykańskich urzędników jako produktywne, zapowiadając, że kolejne rozmowy mają jeszcze nadejść.
We have General Kellogg. It's important for us to get together and start to have the conversations that are gonna be necessary to bring this thing to a close.
Podkreślił też, że żadne formalne porozumienie nie zostanie osiągnięte w Monachium, ponieważ umowa musi być podpisana przy obecności prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który nie bierze udziału w tym wydarzeniu.
That's all I'm gonna say for now, because I wanna preserve the optionality here for the negotiators and our respective teams to bring this thing to a responsible close.